Woda trzysta, do tego gaz i prąd czterysta, to razem jest... Mhm.
Ja już się w tym wszystkim pogubiłem.
Ale dlaczego ty mi przeszkadzasz? No przecież będę musiała przez ciebie zacząć jeszcze raz.
Bo tego tyle jest. To są rachunki za prąd, za wodę, za gaz, za benzynę. Tak, tu są jakieś rachunki z pralni, wyciągi z banków.
Kocie! Jak się skupimy, to zrobimy to szybciutko.
Ale to nie chodzi o skupienie, tu trzeba księgową zatrudnić.
O nie, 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 nie. Umówiliśmy się, że podliczymy wszystkie swoje wydatki, sprawdzimy, na co wydajemy i co można ograniczyć.
Ja już ci mówiłem, że nasza sytuacja finansowa jest dobra.
A ja uważam, że wydajemy pieniądze na mnóstwo niepotrzebnych rzeczy, a to przecież nie można ciągle tylko konsumować, nie? Nie na tym polega sens życia.
Terapia gorącymi kamieniami sto dwadzieścia złotych. Weekend w spa tysiąc dwieście złotych. Joga dwa tysiące. Mm.
To takie drobne wydatki.
No, pewnie, tylko że my drobnych na to nie wydajemy.
Kocie, wiesz, jaka jest różnica między facetem a kobietą? Że jak kobieta chce sobie coś kupić, no to kupuje sobie jakiś ciuch za paręset złotych, nie? A facet... Nowy laptop, ile tu jest napisane? Osiem tysięcy. Yy, głośniczki do tego laptopa, cztery tysiące.
No dobra, to nie o to chodzi, żebym ja ci czegoś, wiesz, zabraniał albo tutaj żałował. Tylko chodzi o to, że po pierwsze tego tyle jest, a po drugie, no, wynika, że my wydajemy przynajmniej pięćdziesiąt procent więcej niż zarabiamy.
Nie, no podwyższyli nam znowu za wywóz śmieci.
Ciekawe, kiedy mi podwyższą dochody.
Skończyłem.
<gasps> Co skończyłeś?
Podliczyłem swoje wydatki, porównałem z kieszonkowym i moimi potrzebami.
No i co?
Po wszystkich obliczeniach okazało się, że moje potrzeby finansowe o pięćdziesiąt procent przewyższają kieszonkowe. W tej sytuacji zmuszony jestem prosić o podwyżkę.
A żartujesz. Synu, i żadnej podwyżki, no wykluczone.
A pożyczka, kredyt?
Ale jaką pożyczkę? Jaki kredyt? Kiedy ty to spłacisz i jak? A odsetki?
No może taki na zero procent.